Dzień dobry słoneczka, z tej strony ciotka Irse. Witam Was na moim i Samca Alfa kanale w sobotniej poradzie. Słuchajcie, dzisiaj tak, wygryzłam samca alfa, jeżeli chodzi o kazbotę. Będzie pewnie za tydzień. W każdym razie chciałam dla Was przygotować taki dość szybki poradnik związany z pewnym modem. Oczywiście chodzi o T.O.O.L, ponieważ parę osób do mnie pisało, że mogłabym, że tak powiem, troszeczkę pomóc korzystać, ponieważ w sumie na polskim YouTubie nie znalazłam nic związanego z tym modem. Jeżeli macie inne informacje, bardzo Was proszę w komentarzach o linki, bo chętnie też bym się, że tak powiem, zerknęła, co inni myślą w ogóle o tym modzie. Tak, w sumie czym jest T.O.O.L? T.O.O.L jest takim miłym urządzeniem, dzięki któremu możemy bardziej ingerować w obiekty, w ich budowę, w ich położenie, no i też ingerować w rzeczy, które znajdują się poza parcelą. Tak, i też pomaga, w sumie pozwala, żeby usuwać okna i zamieniać w apartamentach. Ładnie brzmi, nie? No cóż, no to słuchajcie, bierzemy się do roboty i wam parę rzeczy zaraz pokażę. Po pierwsze, co jest chyba najważniejsze, jak uruchomić Toolsa. Toolsa uruchamiamy za pomocą Shift plus T. Widzicie, pojawia się okienko Toolsa, ale żeby to okienko się pojawiło, trzeba najpierw Toolsa, wiadomo, zainstalować. Żeby to zrobić, trzeba pobrać go ze strony twórcy, link będziecie mieć w opisie jak najbardziej, no i wrzucić go do folderu z modami. Pamiętajcie, on jest włożony jakby w dwa foldery i dopiero folder, który znajduje się w folderze, wrzucamy do modów. Wszystko zresztą jest opisane, jakby co, wszystko właśnie twórca napisał w tym folderze, w którym wszystko wrzucił. Tak, mam nadzieję, że jest to w miarę zrozumiałe, a nie zrobiłam masło maślane i tak dalej, i tak dalej. Więc uruchomiliśmy Toolsa. Jak widzicie, jest kilka opcji. Są to opcje podstawowe, czyli możemy, że tak powiem, poruszać obiektami i góra, góra, dół oraz po, że tak powiem, siatce. Tak, wszyscy kochają tą siatkę, ale to za chwilę. Możemy je obracać dowolnie, bo jak widzicie, ładnie tu się pokazuje stopnie i w ogóle wszystko, to też za chwilę będziemy dokładniej. No i możemy skalować. Oczywiście wszystkie te typu góra-dół oraz skalowanie jest dostępne w grze, tylko że jak bierzemy przedmiot i chcemy go skalować, no to widzicie, pojawia się, o, są jakby takie punkty. A jeżeli weźmiemy Toolsa i weźmiemy skalowanie, to możemy napisać 1, czyli podstawowa wielkość, kropka 1. Ważne, zawsze wpisujemy wielkości z kropkami, nie z przecinkami. To jest bardzo istotne. No i jak widzicie, się tylko troszkę jakby obiekt powiększył. Jest to fantastyczne, jeżeli chodzi o wszelkie właśnie elementy dekoracyjne. O, na przykład tutaj te pudełeczka.
Żeby zaznaczać, no to trzeba kliknąć i musi się zrobić zielony. Tak, widzicie, odznaczyło stolik, że tak powiem, podświetliło pudełeczka. No i znowu możemy dać skalę tym razem 0,9. Powinno się troszkę zmniejszyć. I widzicie, troszkę się zmniejszyło. No to jest pod tym względem o wiele lepsze, bo jednak jak mamy możliwość bezpośrednio, która jest w grze, no to jest bach, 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 bach. No widzicie, jak to wygląda. Są pewne po prostu jakby punkty, które są od razu zintegrowane z grą i no nic nie poradzimy. Dalej. Jeżeli byśmy chcieli poruszyć na przykład okno, o, mamy move, to zobaczcie, wyłączę tylko tą wcześniejszą siatkę, pojawia nam się siatka x-ów i y-ów. Tak, ja wiem, że są wakacje, ja to wszystko rozumiem, ale jednak matematyka wszędzie jest. Jak widzicie, zielone są x-y, no a pomarańczowe y. W opcjach można zmienić kolory tej siatki, no ale ja uważam, że to jest całkiem widoczne i ja osobiście nie zmieniałam. Ale jest taka opcja. To dla w razie czego, jeżeli jesteście bardziej no, wzrokowcami i chcecie po prostu, macie jakieś ulubione kolory, to można to zmienić. No i o co chodzi? Jeżeli mamy poruszać, no to mamy poruszać względem siatki XY, to piszemy w tym momencie na przykład jedynkę. Jest to odpowiedzialne za X-a i dajemy przecinek i piszemy kolejną jedynkę, która jest odpowiedzialna za Y. No i bach, okno nam się przesunęło. Widzicie? Przesunęło nam się względem siatki, weszło nam do domku. Jeżeli byśmy chcieli, żeby wyszło jakby spoza domku, robimy -2, -2 i proszę, przeskoczyło poza domek. Również jakby zauważyliście, że pewnie, że niektóre obiekty jak są zintegrowane, no to też są przesuwane od razu całość, tak? Tak to wygląda. Więc integrowane obiekty jak najbardziej się będą przesuwały wspólnie, co jest całkiem fajne, powiem Wam. Ok, kolejna opcja. O, widzicie, tu sobie, właśnie, jeżeli chodzi o cofanie, to klikamy na Macach Ctrl Z, przynajmniej ja tak mam, wiem, że niektórzy mają Command Z, ja mam Ctrl Z, no i po prostu tak mi jest wygodniej. No i to jest cofanie. Podejrzewam, że w Ctrl Z w Windowsie będzie tak samo to działało. No, dobra. Kolejna sprawa. No, okej. Żeby odhaczyć, co ważne, musicie mieć włączonego Toolsa, żeby odhaczyć i wystarczy kliknąć z powrotem na przedmiocie, żeby po prostu go odhaczyć i przestał być, no cóż, edytowalny? Można to tak nazwać. Ok, kolejna ważna rzecz. W przypadku Toolsa, no to jest obracanie. Powiem Wam, że ja miałam pewien ostatnio problem, po aktualizacji mi to nie działało, więc zaraz zobaczymy, czy będzie dalej działać, czy w ogóle nie będzie działać, czy jak to będzie, ponieważ ściągnęłam najnowszy mod, naprawiłam grę i tak dalej, no i zobaczymy. O, jak widzicie, pojawił się kąt, linia kątu i tak powiem operacji. I można to zmieniać, ponieważ jeżeli teraz byśmy dali powiedzmy 32 stopnie, o, widzicie, obróciło się o 32 stopnie. Jeżeli byśmy dali minus 32 stopnie, wróci na miejsce. Ogólnie to można od minus 360 do 360, jak to widzieliście, tutaj jest napisane i można, że tak powiem, ingerować. Jeżeli chcemy, żeby się pochylało lewo, lewo, prawo, tak góra, dół, można powiedzieć, co jest fantastyczne do obrazów i luster, zmieniamy tą linię bazową. O, widzicie? Teraz pojawiła się na boki. Znowu 32 stopnie. Bach, przesunęła się lodówka. No trochę zmęczona, położyła się. No nie oszukujmy się. Jeżeli chcemy, żeby wróciło, dajemy minus 32 stopnie i proszę, wróciło na miejsce. Jeszcze jedno jest, jeżeli chodzi o rotację, to znowu będziemy zmieniać. No i teraz jest do przodu, do tyłu. No i znowu 32 stopnie, bach, lodówka pada. Chcemy to wrócić na miejsce, możemy zrobić Ctrl Z albo minus 32 stopnie. Powiem Wam, że to jest fantastyczne, bardzo, bardzo to właśnie lubię w obrazach i lustrach. Jest to bardzo, bardzo wygodne. Ale słuchajcie, jeszcze co jest ważnego. Można kilka obiektów naraz zmieniać. Żeby to zrobić, oczywiście trzeba mieć Toolsa włączonego. Jak zauważyliście, my operujemy cały czas w trybie budowania. Nie korzystam z Toolsa w trybie życia, ale można, jak najbardziej można. Dobra, żeby to zrobić, klikamy na jeden przedmiot, ładnie nam się zaznacza i w przypadku Maca klikamy Option po prawej stronie. W przypadku Windowsa będzie to prawy Alt. Nie wiem, czy lewy działa, ale prawy na pewno. No i widzicie, zaznaczyliśmy dwa obiekty, trzy obiekty, cztery obiekty. No i skala. Możemy je na przykład powiększyć. Wszystkie ładnie nam się powiększają. Możemy je poruszyć, zmienić im położenie i nie chciały się zmienić, nie wiem dlaczego. A, bo użyłam kropki, nie przecinka, widzicie? Teraz powinny się zmienić. No i proszę, i przesunęły wszystkie obiekty razem. Jeżeli chcemy odznaczyć, można bardzo prosto, czyli zaznaczyć po prostu jakiś inny obiekt, bo wszystko robimy za pomocą klikania. Ale jeżeli też chcemy Proszę zaznaczyć. Można jeszcze przesuwać je, nie korzystając z pisania po siatce XY, a trzymając opcję i po prostu klikając. Zobaczcie, widzicie, po troszeczku się przesuwa w stronę jakby myszki. Powiem Wam, jest to bardzo wygodne. Ja to osobiście bardzo lubię, ponieważ nie trzeba siedzieć i główkować, jeżeli chodzi, jakie wpisać dane XY, co jest bardzo miłe i łatwe. Co jest jeszcze ważnego? No w opcjach, poza tym, że mamy takie standardowe opcje, jak cofanie i między innymi zmiana tych opcji. Tu możemy właśnie zmienić kolory, ale możemy też zrobić tak, że odznaczyć, aby kamera nie ruszała nam się za przedmiotami. Możemy nie używać siatki. No i coś, co mnie bardzo denerwowało, jeżeli chodzi o góra-dół, jeżeli coś zmieniałam, no to przyklejała się do terenu dany obiekt. I ja to osobiście odznaczyłam. No ale słuchajcie, najlepiej w tym nie grzebać, najwyżej sobie pod siebie zrobić i no chyba to tyle, jeżeli chodzi o takie ważniejsze opcje. Mam nadzieję, że Wam trochę pomogłam, trochę pokazałam z T.O.O.L, że T.O.O.L nie jest taki zły. Oczywiście będę jeszcze się jak najbardziej w niego zagłębiać i jeżeli coś jeszcze zwróci moją uwagę i pooglądam sobie oczywiście tutorial twórcy Toolsa. Jeżeli będzie coś jeszcze ciekawego, to jak najbardziej, no co, to zrobimy dogrywkę. Jeszcze jakiś króciutki tutorial się pojawi na kanale. Słuchajcie, bardzo zapraszam do lajkowania, subskrybowania, komentowania. Będzie mi bardzo miło, jeżeli chcecie być na bieżąco z naszym kanałem, pamiętajcie o dzwoneczku, bo tak to bardzo pomaga. I no co, no życzę Wam fantastycznego weekendu i dajcie znać, czy chociaż troszkę Wam ten tutorial pomógł. Będzie mi bardzo miło za każdy komentarz, więc trzymajcie się, buziaki, pa pa.